Hej. Hello. Kurwa ja. Tu. Powalony. Leży. O. Jest tu gość. Heada dostał.
Z czego?
Leży. Powalony. Dwóch tam jest, co najmniej. Uważaj, uważaj. Tam. Powalony. Dwóch porobiłem! Ja pierdolę. Dostał! Zabity, zabity! Dostał! Zabity, zabity! Zabiłem ich. Zabity jeden. Wzywam.
Idę z tej strony.
Nie mam broni, nie żyjemy. To już koniec.
Powo-
Zabity! Powalony. Na dole? Leżą. Ja pierdolę, co się dzieje? Ale ich robimy. Powalony. Na dole? Leżą. Ja pierdolę, co się dzieje? Ale ich robimy.